Hej, netrunnerzy Night City! Szukacie paliwa dla swojego mózgu, które nie wywoła chaosu w waszym systemie? NeuroFuel! Baton energetyczny stworzony specjalnie dla was. NeuroFuel to nie tylko zwykły baton. To zaawansowana formuła, która dostarcza niezbędnych składników odżywczych, wspierając twój umysł w najtrudniejszych misjach. Bez niepotrzebnych rozproszeń. Bez nagłych skoków adrenaliny. Tylko czysta, stabilna energia dla twojego mózgu. Zaprojektowany z myślą o netrunnerach, NeuroFuel nie wzbudza żadnych bodźców, pozwalając zostać skupionym na dłużej, dłużej i dłużej. Koncentracja, precyzja i szybkość. Wszystko to znajdziesz w jednym batonie. Zero cukru, zero glutenu, zero laktozy i zero smaku. Idealne wsparcie podczas włamań do najbardziej zabezpieczonych sieci. Przyszłość nie ma smaku. Przyszłość to NeuroFuel.